To już naprawdę ostatnia szansa. Dwuletni Olek urodził się z bardzo ciężką wadą serca. Od pierwszego dnia narodzin musiał dostawać leki podtrzymujące jego pracę. W 28 dobie życia jego serce zatrzymało się. Pierwsze chwile Olek spędził w szpitalu z niewielką szansą na przeżycie. Zdaniem lekarzy to prawdziwy cud, że żyje.
Wtedy lekarze dawali mu 30% szans. Jak nam przed operacją mówili, jeszcze nie przeszczepiali, bo polegała na przeszczepieniu jego naczyń do aorty. Tak małych tętnic jeszcze wcześniej nie robili, ale na szczęście udała się. Olek wyszedł z tego. Dochodził dosyć długo do siebie, bo około miesiąca czasu przebywał na ojomie podłączony do respiratora, ale na szczęście po trzeciej próbie udało się go odłączyć i doszedł do siebie i wrócił do nas do domu.
Dla Olka niebezpieczny jest nawet płacz. Podczas płaczu jego naczynia krwionośne się zwężają, a twarz cała sinieje. Dlatego rodzice starają się zapewnić mu jak najwięcej zabawy i uśmiechu.
I uśmiech, Aleks.
Ale pozujesz, no.
Zakładając taki scenariusz, że w tym momencie już w sercu mojego syna jest duże nadciśnienie, no to po prostu jeżeli nie uda nam się wyjechać na tą operację, lekarze z innych ośrodków nie będą w stanie zrobić tej korekty, no i po prostu jego płuca zacznie zalewać krew, a on zacznie się dusić. Już w tym momencie przewidujemy taki, czasem widać w ciągu dnia taki ostry kaszel i to właśnie wynika z tego, że po prostu płuca przyjmują za dużo krwi, którą nie są w stanie przyjąć. Więc tak jak mówię, no ja zrobię wszystko jako mama, mój mąż również, żebyśmy mogli to dziecko uratować.
Ratunek to trzecia operacja. Olek i jego rodzice mają nadzieję, że już ostatnia. Przeprowadza ją specjalistyczny ośrodek w Stanach Zjednoczonych. Jako jedyny na świecie operuje dzieci z nadciśnieniem płucnym. Koszt w przeliczeniu na złotówki to ponad 4 miliony złotych. Liczy się nie tylko każda złotówka, ale i każda minuta.
Najbliższe wydarzenia to koncert charytatywny, który będzie się odbywał w walentynki. Już za chwileczkę będziemy udostępniać wszystkie szczegóły z tym związane. Jesteśmy w trakcie przygotowań. Są licytacje dla Aleksa, na których codziennie jest bardzo dużo bardzo wartościowych i ciekawych rzeczy, usług, które można wykorzystać też, a przy okazji pomagać Aleksikowi.
Pomóc można także poprzez wpłatę na zbiórkę organizowaną przez Siepomaga. Nawet symboliczna kwota może zwiększyć zasięg akcji i zachęcać do pomocy coraz liczniejsze grono osób. Z każdym miesiącem szanse na powodzenie operacji są jednak coraz mniejsze.
Brawo. Udało się. Brawo, tak jest.